Podsumowanie tygodnia możliwości edukacyjnych i sygnałów, jakie daje forum edukacyjne o kryptowalutach Mr. Porada. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Ja już jestem w moim biurze i za chwilę usiądę do nagrywania tego materiału, także za chwilkę przejdziemy przez ekran komputera i pokażę Wam wszystkie sygnały dostępne w tym tygodniu. Zobaczymy sobie, jaka była skuteczność sygnałów od naszego zawodowego tradera, czyli dla osób, które chcą korzystać z sygnałów, mają taką właśnie możliwość, mogą się również edukować, jeżeli chodzi o strategię naszego tradera, a w międzyczasie zarabiać właśnie na gotowych sygnałach na wzrosty i spadki. Także idziemy przed ekran komputera i zobaczymy sobie, jak wyglądało to w tym tygodniu. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się za chwilę przed ekranem. Ok, jesteśmy już przed ekranem mojego komputera na mojej stronie łukaszpacholski.pl, gdzie znajdziecie informacje na temat naszego forum, gdzie również znajdziecie informacje, jak zacząć oraz informacje oraz statystyki o sygnałach dostępnych na naszym forum. Także wszystko znajdziecie w zakładkach, które macie tutaj wyszczególnione, a przede wszystkim informacje o skuteczności sygnałów naszego tradera i to właśnie dzisiaj będziemy sobie sprawdzali. Więc wchodzimy sobie w zakładkę sygnały, skuteczność sygnałów. Tutaj macie materiały, które wrzucam dla Was co tydzień. Możecie sobie to zweryfikować na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu tygodni. I mamy zakładkę sygnały forum Mr. Porada. I tutaj sobie wchodzimy w zakładkę grudzień i właśnie mam zaktualizowane to, co działo się w ostatnich dniach i właśnie sobie teraz na to spojrzymy, zobaczymy, jak wyglądały sygnały w tym tygodniu i jaka była ich skuteczność. Sygnał od naszego tradera w tym tygodniu był 16, widzimy 16 o godzinie 8:55 na wzrosty Bitcoina i tutaj mamy wszystkie trzy take profity zaliczone. To był ten początek wzrostów, tych początek wzrostów ponad 20 tysięcy dolarów za Bitcoina, czyli wybicie nowego ATH. Kolejny sygnał tego samego dnia, po tych wzrostach dostaliśmy sygnał na spadki tym razem i tutaj zostało to wybite, czyli został zaliczony stop loss, ponieważ cena dalej szła i wybijała kolejne poziomy. Sygnał na EFI i tym razem pozycja zamknięta nie w take proficie, natomiast nie osiągnęła take profitu wyznaczonego przez tradera, natomiast dostaliśmy komunikat o zamknięciu tej pozycji właśnie w danym momencie, w którym dostaliśmy tą informację. Także pozycja zamknięta w plusie. Kolejny sygnał 16 również na Algo tym razem i tutaj mieliśmy zaliczony take profit pierwszy.
Kolejna pozycja na wzrosty Bitcoina i tutaj niestety był zaliczony stop loss, cena zeszła, zrobiła korektę, po czym poszybowała do kolejnych poziomów. Kolejna pozycja na Ethereum na wzrosty 18 grudnia. Widzimy, że cena osiągnęła take profit pierwszy, a następnie dostaliśmy info o zamknięciu częściowo pozycji tej, która dalej była otwarta i zabezpieczeniu jej w BE i cena wybiła później, zeszła do niższych poziomów, natomiast my już tutaj zyski zdążyliśmy dosyć ładnie zrealizować. Kolejna pozycja, tutaj została ona zamknięta na lekkim plusie, również w tym samym czasie, gdy był komunikat na EFI, również dostaliśmy informację właśnie wczoraj o tym, żeby zamknąć tą pozycję na lekkim plusie. Aktualnie są jeszcze rozgrywane pozycje, także podsumowania takiego pełnego nie możemy dzisiaj zrobić, jeżeli chodzi o ten tydzień. Natomiast w przyszłym tygodniu pokażę Wam również te pozycje, które są rozgrywane aktualnie, abyście mogli zobaczyć, jak to wyglądało w zupełności, w 100%, jeżeli chodzi o aktualny tydzień. Czyli mamy dwie pozycje zamknięte na stop lossie, trzy pozycje zamknięte w take profitach oraz dwie pozycje zamknięte na lekkim plusie po komunikacie od naszego tradera. Jeżeli chodzi o moje pomysły na trade, zobaczmy sobie, jak wyglądało to w tym tygodniu. Moje pomysły na trade są dostępne tylko i wyłącznie dla moich partnerów, czyli dla osób, które razem ze mną edukują się na forum. I ja mam swoją prywatną grupę, gdzie dzielę się swoimi pomysłami. To nie są sygnały, to są moje pomysły, z których ja korzystam, to są moje pozycje. Natomiast jeżeli ktoś z moich partnerów ma ochotę również z tego korzystać, ma do tego możliwość i może również właśnie z tego sobie skorzystać dla siebie. Pierwsza pozycja na spadki Ethereum 14 grudnia. Widzimy zaliczony take profit pierwszy. Kolejna pozycja na spadki Bitcoina, tutaj zamknięte w zysku, natomiast w okolicach wejścia, ale z lekkim plusem. Kolejna pozycja take profit pierwszy po komunikacie, cena nie doszła tutaj do take profitu pierwszego, natomiast założyłem, że prawdopodobnie możemy zobaczyć negację tego scenariusza spadkowego i poinformowałem moich partnerów o tym, że ja zamykam swoją pozycję właśnie w danym momencie. Kolejna pozycja na wzrosty Ethereum, tutaj zaliczone dwa take profity, które były wyznaczone. Tutaj cena poszła dużo, dużo mocniej, natomiast bardzo ładnie to zostało zrealizowane w 100% to, co ja sobie założyłem. Kolejna pozycja na Ethereum, tutaj na spadki została zamknięta niestety w stop lossie. Kolejna pozycja na wzrosty Ethereum, tutaj zamknięta pozycja została w zysku, osiągając take profit pierwszy. Niestety cena wczoraj wybiła to i wróciła do take profitu drugiego, ale my już mieliśmy swoją pozycję zabezpieczoną, przez co nie mogliśmy osiągnąć wyższego zysku w take proficie drugim. I jeszcze wczoraj wieczorem dałem swój pomysł na trade na wzrosty, natomiast niestety zostało to zanegowane i cena wybiła stop loss. Także jeżeli chodzi o moje pozycje w tym tygodniu, dwie pozycje zamknięte w stop lossie, Trzy pozycje zrealizowały założone przeze mnie take profity, czyli momenty realizacji zysków, i jedna pozycja została zamknięta po moim komunikacie o tym, aby zamknąć tą pozycję, to znaczy ja zamknąłem i poinformowałem o tym również moich partnerów, aby wiedzieli, w jaki sposób ja postępuję, jeżeli chodzi o tą pozycję. Także kolejny tydzień z dużą skutecznością, jeżeli chodzi o moje zagrywki. Wszystkie pomysły macie tutaj właśnie na mojej stronie. Wszystko, co wrzucam dla moich partnerów, to również tutaj ląduje później na mojej stronie, abyście mogli sobie zobaczyć i zweryfikować, jak wygląda skuteczność moich analiz, jak wygląda skuteczność moich pomysłów na trade. Sami ocencie, czy ma to sens, sami ocencie, czy warto, jeżeli chcecie do nas dołączyć, tak naprawdę dołączając do naszego forum, z mojej strony dodatkowo trafiasz do mojej grupy, czyli masz dwa pakiety w jednym. Pamiętaj o rabacie na start, jaki dla Ciebie przygotowałem. Napisz do mnie koniecznie, aby zapytać się, jaki aktualnie mam dla Ciebie przygotowany rabat. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze podsumowanie tygodnia. Dajcie znać, co o tym myślicie. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym materiale jutro za analizą rynku kryptowalut. Także miłego tygodnia Wam życzę, niech Bitcoin będzie z Wami. Piątek.